Fan. Nie cieszysz się?
Dziękuję bardzo za gifta, dziękuję za gifta.
Wysadziłem wieżę Arasaki w powietrze, a ona ciągle stoi. Dokładnie taka sama. Nie chcę, żeby ludzie zatrzymywali się w czasie. Chcę, żeby się zmieniali. Siebie i świat.
Chcesz ich zmusić?
Jesteś Sigma.
Atomówką tego nie zrobisz.
Jesteś Sigma.
No. Dzięki, dzięki, dzięki wielkie za gifty.
Muzyką?
<laughs>
Jesteś Sigma.
Oto efekt. Stary dziad, który zna na pamięć każde moje słowo, ale nie rozumie żadnego.
Wolałbyś, żeby zrobił masakrę w twoim imieniu?
Jesteś Sigma.
A co ze zwykłymi ludźmi? Nie chcą się zmieniać.
Dziękuję bardzo za gifta.
To ich wybór. Chcesz im go zabrać?
Wolę wierzyć w to, że ludzie są ograniczonymi idiotami niż że świadomie wybierają bezczynność wobec zła.
Lubię cię.
Dziękuję bardzo. Cieszy mnie to, że mogę się do czegoś przydać.
Kiedy Mikołaj?
10. 10 grudnia. Mikołaj. Taki.